Jeśli nie wiesz, jak czytać Pismo Święte, to po prostu zacznij je czytać. Jak słowo życia od kochającego cię Ojca. Jeśli nie wiesz, jak zacząć, zacznij od modlitwy do Ducha Świętego. Jeśli bezdomny potrafi czytać i zaczyna je rozumieć, to wiem, że każdy może. Bo to niezwykła książka, pisana od serca do serca. Zawiozłam chłopaka na detoks, prosto z ulicy. Pił, brał narkotyki. Długo, oj długo. Dostał Pismo Święte. Bardzo się cieszył, że dostał drugą szansę od Boga. I zaczął czytać to słowo. Zaczął czytać, czasami nie rozumiał. Poprosił mnie o modlitwę, żebym mu napisała modlitwę. Więc piszę mu do niego SMS-a. Módl się tak. Przyjdź do mnie, Duchu Święty, daj mi dar czytania i rozumienia Pisma Świętego, słów, które dają nowe życie. Proszę Cię, Jezu, przemów teraz do mnie poprzez słowa życia z Pisma Świętego. A była jeszcze krótsza wersja. Jezu, mów do mnie, chcę Cię kochać, chcę Cię słuchać. Duchu Święty, oświeć mnie. Krótko po tym moim SMS-ie chłopak zadzwonił. Pomodliłem się i otworzyłem. I otworzyło mi się z Księgi Przysłów. O co tutaj chodzi? Przeczytaj. Lepszy szacunek niż wielkie bogactwo. Lepsze uznanie niż srebro i złoto. Spotykają się bogacz i nędzarz. Pan obydwu jest stwórcą. Rozważny zło widzi i odwraca się. Nierozważni tam idą i szkodę ponoszą. Księga Przysłów, rozdział 22, wers od 1 do 3. Kiedy to przeczytał, zatkało mnie. Co za słowo otworzył. On, który mieszkał tyle lat na ulicy, szedł w złym kierunku, ale Bóg go zobaczył. Znalazł się teraz w szpitalu, bo chciał. Sam chciał. Nie chciał tak żyć. I ma czas, żeby się zastanawiać. Spotykają się bogacz i nędzarz. Pan obydwu jest stwórcą. Rozważny zło widzi i odwraca się. Nierozważni tam idą i szkodę ponoszą.
Chłopak dodaje: tak, 2 tygodnie już tu jestem. Na tym szpitalu. Mógłbym wyjść na własne żądanie przecież. Ale chcę zacząć nowe życie dzięki modlitwie i Panu Jezusowi. Ależ ja jestem szczęśliwy. Kiedy czytasz takie SMS-y, to nic więcej nie trzeba dodać. Jest szczęśliwy. Czyta Pismo Święte. Je rozumie. A tak cudownie też o tym rozmawiać. O słowach, które dają życie. Dar czytania słowa, które zmienia życie. Po prostu zacznij. Jezus niech będzie uwielbiony w życiu tego chłopaka. Amen.